Cześć! To jest oczywiście najnowsza masterka typoszereg XDD. Kolor ładny, czerwony. I jest to wersja L3H2, czyli trochę ponad 6,3 metra długości zewnętrznej. I mamy tutaj zabudowę warsztatową. Zaraz Wam to po wszystko pokażę. Warunki średnie na robienie testu, w sensie zdjęć i filmowanie. No ale jak słońce świeciło i było trochę cieplej, to oczywiście mi się nie chciało, albo miałem coś innego na głowie do roboty i jest jak jest. Tutaj mamy schodek, więc żeby sobie wejść i sobie oczyścić przednią szybę, na przykład z lodu, no to możemy wykorzystać ten schodek, aczkolwiek tutaj w tym modelu, w tym egzemplarzu mamy podgrzewaną przednią szybę. Lubię to. I tak a propos jeszcze pozostałości po poprzedniczce, czyli po X62. Klamki. To są te same klamki, co były w trzeciej generacji. Ale o czym ja chciałem powiedzieć? O czym ja chciałem? Aha, tak, dobra. Tak wygląda samochód z tej perspektywy. To jest oczywiście wariant 3,5 tonowy. Ładny ten kolor, jakoś nie wiem, podoba mi się. Tylne zawieszenie, mamy tutaj pojedyncze pióro. Tam mamy podwieszony zapas. Koła 16, opona 205/75. I mogę Wam powiedzieć, że ten samochód już nie jest taki miękki jak właśnie X62, jak poprzednik. Jest troszeczkę twardszy, nawet bym powiedział zdecydowanie bardziej twardszy i na pewno lepiej skręca. Ma zdecydowanie lepszy promień skrętu i to od razu czuć. Obraz z tylnej kamery, tej konkretnie, nad rejestracją, przekazywany jest do lusterka wewnątrz kabiny, tego środkowego. Natomiast druga kamera cofania, no zdecydowanie gorszej jakości w sensie obraz jest. Czyli w momencie, w którym wrzucimy sobie wsteczny, to obraz na centralnym wyświetlaczu przekazywany jest z tej kamery i dopiero właśnie wtedy tylko i wyłącznie ona przekazuje obraz do centralnego wyświetlacza, a non-stop cały czas lusterko wewnętrzne przekazuje obraz z tej kamery i no powiem Wam, że już kilka razy widziałem, jak ktoś na przykład dubie w nosie, bo to jest mniej więcej na wysokości kierowcy siedzącego w osobówce.
Zobaczcie, super sprawa, jakby ktoś potrzebował rampy załadowczej, takiej rozkładanej, żeby, nie wiem, wjechać jakimś urządzeniem kołowym, nazwijmy to w sumie motocyklem jakimś wyścigowym i pojechać na zawody ze sprzętem klienta. 1000 kg udźwigu taka rampa ma. Obsługuje się ją w sumie dwoma rękami, jeden człowiek rozkłada. Tutaj są szafeczki, półki, szuflady. Tam są tyczki rozporowe, 4 sztuki. I madło jest nawet. Także zabudowa fajna, pełna profeska. To oczywiście jest puste, ale tak czy inaczej słychać, jak się jedzie, jak to wszystko tutaj się rusza. I dalej to ma, słuchajcie, razem z tą zabudową samochód ma 700 ponad kilogramów ładowności. A teraz wam pokażę, jak się składa taką platformę. O. Jak widzicie, zrobiłem to lewą ręką, więc złożyć można to jedną ręką, no a rozłożyć już dwoma, więc no samemu tego nie nagram. Ale można też tą platformę otworzyć w tą stronę. Tutaj jest po lewej stronie, przepraszam, po prawej stronie taka dźwignia. O, widać tak z taką czarną rękojeścią. To jest blokada i tu wtedy się ta platforma otwiera tak jak to skrzydło. Dlaczego? No żeby nie trzeba jakby rozkładać tej platformy, żeby uzyskać dostęp do strefy serwisowej, że tak powiem. I bardzo przydatna rzecz, oświetlenie dodatkowe w ładowni. Wyłączę, włączę i z drugiej strony jest to samo przy skrzydłach, tak zwana schodówka, widać, więc mogę sobie włączyć tu, pójść na tył i tam też jest taki przycisk włącznik, wyłącznik. Super. I tutaj mamy wlepkę 3,5 tony DMC, DMCZ, czyli dopuszczalna masa całkowita zestawu to jest 6000 kg. Zatem są to dosłownie te same parametry, jak miała poprzednia wersja, poprzedni typoszereg X62 z przednim napędem. Tutaj się nic nie zmieniło. Ważymy się. 3,5 tony wersja L3H2. Nowa masterka XDD, chyba tak się ten typoszereg nazywa. Tak, na pewno, no XDD. I tu mamy zabudowę warsztatową.
Teraz nie wiem, czy się zmieściła mi przednia ośka na wadze. Jest ok. I zaraz wam powiem, ile waży. 2778 kg wyszło. Chyba nie najgorzej. Zbiornik paliwa ma 80 litrów, czyli 80 litrów ropy. Spalanie 8 na trasie na setkę powiedzmy, no to 1000 km zasięgu. A tak wygląda wnętrze Masterki XDD. Nowa deska rozdzielcza, nowa kierownica, no w zasadzie w ogóle nowe auto, tak? Tylko że patrzcie, gdzie się znajduje guzik od ogrzewania foteli. Tutaj. Może włączę zapłon. A nie, włączony. Aha, dobra, to musi być po prostu włączony silnik. Więc no trochę to irytujące. No ale cóż. Haczyki są. Ściana grodziowa tapicerowana. Regulacja kierownicy. Góra, dół. No, to się... O! Dobra. Wszystko jest. Podgrzewana przednia szyba, słuchajcie. Miejsca jest całkiem sporo. Wiadomo, że to nie jest limuzyna, ale te trzy osoby, powiedzmy, się tutaj powinny zmieścić. Nawet ten środkowy pasażer, patrzcie, widzicie tutaj, jakoś bardzo nie będzie chyba przeszkadzać ta budowa dźwigni zmiany biegów, ponieważ jest troszeczkę jakby umiejscowiona bliżej kierowcy, więc tragedii nie ma. A, no i plus, na pewno plus w porównaniu z, powiedzmy, ze Sprinterem. Tutaj widzicie, one nie są rozdzielone blachą taką, tak? W Sprinterze to jest taka blacha. Tutaj można sobie coś wsadzić, coś, co będzie jakby całą długość nam tam zabierać. No i to jest w porządku. I tutaj też tak samo, ogrzewanie fotela, trzeba gdzieś palcem, jak już się człowiek tam sobie siądzie, to musi wymacać i do końca nie wie, czy to włączył, czy na jedynkę, czy na dwójkę. No, więc tak to wygląda. Plus za pokrętła fizyczne. Tutaj mamy ekran dotykowy, znany już z poprzedniczki zestaw wskaźników.
To jest fajne, bo nie zasłania nam tutaj gdzieś cup holder, czy tam jakaś butelka umiejscowiona w tym cup holderze przy widoku, nie odbija się w szybie, więc tutaj to jest według mnie w porządku. W ogóle schowków jest sporo. Co prawda, słuchajcie, nie ma wysuwanej tej szufladki tutaj. Jest wysuwana szuflada. Więc niektórzy już chyba zaczynają narzekać, że kurczę, no fajna była ta półeczka była wysuwana, ten blacik, ale już go nie ma. Trudno. Słuchajcie, bardzo fajny patent, zwłaszcza jak ktoś czasami wozi dzieciaki. Wyłączenie airbaga pasażera. Żaden kluczyk, grot, wkładanie, wyjmowanie, cudowanie, tylko po prostu wciskamy sobie tutaj to, bierzemy na off i już jest dezaktywacja poduszki pasażera. Teraz jest włączony. Proste, łatwe, fajne, super. Dźwignia zmiany biegów jest zlokalizowana bardzo blisko prawego kolana kierowcy, więc jest wygodna w użyciu, działa też poprawnie. Nie wiem, jak będzie dalej, w sensie, czy tak rzeczywiście będzie fajnie pracować sztywno ten drążek. To się okaże. Plus za fizyczne przyciski, czy tam pokrętła do obsługi nawiewu. Nawet jest, słuchajcie, tutaj indukcyjna ładowarka do smartfonów. Ten przycisk od awaryjek to zawsze powinien być większy, ale no są fizyczne tutaj przyciski. No i wyświetlacz. Jak na razie żadnych uwag, działa poprawnie, jasno świeci. No tylko ta kamera cofania. Zaraz wam pokażę, jak wrzucę wsteczny. Nie wiem, czy to będzie widać, ale jest jakość, no bym powiedział, kiepska mocno. Widać? Nie widać? I to tutaj lusterko wewnętrzne, to tak naprawdę obraz z kamery umieszczonej na tylnych skrzydłach nad rejestracją. W porządku sprawa, tym bardziej no, w takich furgonach nieprzeszklonych, gdzie no, widoczność do tyłu jest mocno ograniczona, no tutaj nawet można sobie wyregulować jakby widok. O, gdzieś tutaj jest coś takiego, że gdzieś tam się, o, i to się chyba jakoś reguluje w górę, w dół, nie wiem, czy widać, widać. No, więc to też jest jakiś plus. Słuchajcie, nie wiem, czy to złapę, czy to widać, czy nie, ale tutaj pod tą obudową skrapla się woda i ona kapie po wewnętrznej stronie szyby. Nie wiem, czy to coś będzie widać, bo po prostu krople tam są. No, nawet włączę wycieraczki, żeby Czy to będą widoczne te krople, czy nie? No nie wiem, no ale jakby no... Idzie taka stróżka sobie. Ona teraz co prawda już trochę wyparowała, tak? Bo się samochód rozgrzał. Nawiew jest na przednią szybę. No ale tutaj po prostu jest jakaś nieszczelność gdzieś, kurde, pod tym. Tutaj. Niedobrze. Ok, przejdźmy do podsumowania. Najnowsze Renault Master typoszeregu XDD na pewno lepiej zawraca jak poprzednik. To na plus. Jest też twardszy. Przepraszam za te dźwięki z tyłu, no ale to jednak zabudowa warsztatowa. W sumie nie wiem, czy to będzie słychać na mikrofonie, ale no. Co jeszcze? Silnik. Dwulitrowa jednostka, nowa, tak, nowa w Masterce, bo stosowana też była wcześniej na przykład w Trafiku. Oczywiście ona została zmodernizowana i w tej wersji 170 koni generuje 380 Nm dostępnych przy 1500 obrotów. Także no, nie powinno być źle i w sumie nie jest źle. Natomiast czuć, że gdzieś tam podczas, no tak jak teraz, tak, chciałbym przyspieszyć, no i ona już tak fajnie nie przyspiesza jak poprzednik, jak ten motor M9D. No jednak 300 cm3 różnicy. Gdzieś tam to czuć, gdzieś tam to czuć na jakichś górkach, gdzieś, gdzie trzeba przyspieszyć, na przykład siedzie na czwórce, no i trzeba na przykład redukować na trójkę. Ale też nie wiadomo tak naprawdę, jak w takim dużym pojeździe ten silnik M9R będzie się sprawował. I to nie mówię o takiej zwykłej jeździe rok, dwa, tylko na przykład po, nie wiem, 6 latach jazdy z jakimś dużym obciążeniem, z jakąś zabudową typu, nie wiem, międzynarodówka, czy jakaś autolaweta, pomoc drogowa, czy nie wiem, chłodnia. Więc tego nie potrafię zweryfikować na razie oczywiście, bo pewnie za jakiś czas pierwsze informacje przyjdą, czy coś się z tym samochodem dzieje. No właśnie, a czy coś się działo podczas testu? Słuchajcie, chyba, nie wiem, mam nadzieję, że to było widać na filmie. Skrapla się woda od wewnętrznej strony szyby z przodu, tak? Pod tą obudową, gdzie jest to lusterko i tam ta kamera, to stamtąd gdzieś wypływa woda po wewnętrznej stronie szyby. Więc jakieś czasy jak z malucha mi się przypomniały. Ale to możliwe, że to po prostu ten model tak ma, albo no może to są po prostu tak zwane choroby wieku dziecięcego. Gdzieś już kiedyś wspominałem, jak byłem na jazdach tych pierwszych testowych w Krakowie. Tam z kolei jak mocniej trzepnąłem drzwiami prawymi w jednej ze sztuk tam podstawionej, to wypada zapinka do drzwi. No więc takie no gdzieś te niedoróbki mogą się zdarzać. To jest jednak ta pierwsza seria, nazwijmy to.
Ale no, na pewno spalanie jest tutaj, słuchajcie, w porządku. Ja tym samochodem jeździłem i po mieście, i na trasie. I średnie spalanie, dobra, nawet wam pokażę w tym momencie, ile jest w ogóle z całego testu. 9,6. A przypominam, że mam zabudowę warsztatową, która nie jest zbyt lekka, tak? Bo ten samochód beze mnie waży już 2800, prawie 2800, więc no, biorąc pod uwagę to, że są minusowe temperatury albo w okolicach zera, tutaj mam teraz -1 i pokazuje komputer, no to całkiem chyba niezły wynik, tak? Taka średnia 9,6 mi się wydaje przy takich warunkach zimowych. Cena L3H2, 170 koni wersja. Zaczyna się cennik od 144 900 zł, co jest według mnie niezłą propozycją, tym bardziej, że ten samochód jest naprawdę dobrze wyposażony. No dobra. Poduszka powietrzna, no to powiedzmy, że to standard, w zasadzie wymóg. Mamy tutaj klimatyzację manualną, mamy tutaj indukcyjne ładowanie telefonu, elektrycznie sterowane, podgrzewane lusterka, czy na przykład dwuosiową regulację kierownicy, a do tego mamy też 10-calowy ekran dotykowy, czy na przykład pełnowymiarowe koło zapasowe, więc słuchajcie, jest bogato, mamy tempomat, więc to jest dobrze wyposażony samochód, który naprawdę już dobrze skręca. Pytanie brzmi, jak będzie z trwałością, tak? To jest pytanie, na które niestety nie mogę odpowiedzieć, ale no bądźmy dobrej myśli, tak? Miejmy nadzieję, że ten silnik nowy, dwulitrowy w Masterce będzie miał taką opinię, jaką sobie wyrobił ten silnik 2,3 litra M9T. Tyle. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Jakbyście chcieli jakieś szczegóły, czegoś się może dowiedzieć jeszcze więcej, to albo w komentarzach piszcie, ja Wam odpowiem. Ewentualnie w opisie filmu jest link i tam on będzie prowadził do takiego pisanego testu, też z galerią zdjęć, gdzie tam też sporo rzeczy się pojawi, zawsze się pojawia. Tyle. Dzięki wielkie za poświęcony czas. Trzymajcie się. Hej.